Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. I w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuowały taki nasz trend, można powiedzieć koreański. I dziś mamy dla Was kolejną propozycję, mianowicie nietuzinkowy sklep całodobowy.
Tak jest.
Autorstwa pana Kim Ho-yeon. Może ładnie, o, bliżej. Taką ładną okładkę pokażę.
No to żeby tradycji stało się zadość, to ja krótkie streszczenie. Główna bohaterka, 70-letnia pani, mająca już kłopoty ze zdrowiem i trochę zaczynająca chorować na demencję, wybiera się w podróż, ale wsiadając do pociągu uświadamia sobie, że najprawdopodobniej na dworcu w Seulu zostawiła saszetkę z portfelem i z notesem i z paroma innymi, wiadomo, z dokumentami, z ważnymi rzeczami. I w tymże pociągu otrzymuje też telefon od bezdomnego z dworca, że on tę saszetkę znalazł, w związku z czym ona decyduje się wysiąść z pociągu, bo jeszcze zbyt daleko nie wyjechała, wrócić i tę saszetkę odebrać. I tym sposobem poznaje się dwójka naszych głównych bohaterów, właśnie ta tytułowa starsza pani i bohater, który nazywany przez wszystkich będzie Doko, bo nie pamięta, kim jest i kim w ogóle był przed momentem znalezienia się na tym seulskim dworcu. I nasza bohaterka w ramach takiego podziękowania, wdzięczności, a też między innymi dlatego, że potrzebuje, proponuje mu pracę w jej sklepie całodobowym na nocnej zmianie. No i większość książki to są takie spotkania właśnie Doko z kolejnymi klientami tego sklepu.
Tak. I jak Ci się to czytało?
Czytało mi się to bardzo dobrze, ale jest to dla mnie książka dużo mniej wiarygodna niż księgarnia.
Mhm.
Bo na przykład nie byłam w stanie uwierzyć w to, że jak jesteś alkoholikiem, to sam siebie uzdrowisz herbatą kukurydzianą. No tak to nie działa.
Ja mam nadzieję, że na kogoś tak podziała, <laughs> chociaż na jedną osobę.
Wątpię. Jak jesteś pijącym od lat alkoholikiem, to potrzebujesz fachowej pomocy, a nie, że od dzisiaj mówisz sobie, to ja nie piję, przechodzisz na herbatkę kukurydzianą i to jest jedna rzecz, co mnie to tam tak bardzo ubodło i stwierdziłam, że no to jest mało autentyczne i mało prawdopodobne. A druga rzecz, bardzo mi się nie podobało, no najprawdopodobniej oni nie wiedzieli, że to jeszcze jest koronawirus, no bo to mamy ten przełom 2019-2020, ale kurczę, Babcia jest chora, ma 70 lat ponad.
Mhm.
Syn otrzymuje od pracownika informację, że on chodzi z tą jego mamą do szpitala, że ta mama się źle czuje i co? I idzie do niej na górę i poi ją alkoholem.
No oni razem tam sobie wtedy, no z tą mamą.
No kto normalny starszą osobę, czy nawet nie starszą osobę, ale osobę, która jest chora, która jest przeziębiona, która źle się czuje, poi alkoholem?
Mhm. No bo on podszedł do tej lodówki i o, co tutaj masz? I tam akurat było piwo, no i oni sobie tam razem, znaczy się, dla mnie też to jest trochę takie inaczej, no nie w moim stylu, żeby mama z synem piła alkohol i to wiecie, ja nie mówię tutaj o jednym piwie, tylko po prostu o takim upiciu się, gdzie po prostu ten syn próbuje od tej mamy coś wyegzekwować. No nie będziemy może tak strasznie spoilerować, bo jeśli ktoś z Was będzie chciał przeczytać, to lepiej tego nie robić. I po prostu ten alkohol mu się świetnie przydał, bo on po prostu, no może teraz mi się uda ją po prostu jakoś tam urobić, no bo po prostu jednak nić porozumienia mamy wspólną ze sobą.
Tak. No tak, no ale w momencie jak ona jest chora, bo no nie przeszkadzałoby mi, gdyby się wspólnie nadziobali, jak ona by była zdrowa, ale no to wiesz.
I myślałam, no ale nawet jeżeli, ale z drugiej strony to był taki wątek trochę dziwny i ja myślałam, że to będzie szczerze jakoś nawet gdzieś później, tak, trochę jakoś sprostowane, że coś będzie, bo wiele rzeczy jest w tej książce później po prostu wyjaśnionych, tam patrzymy na przykład na coś z perspektywy Dokko, ale myślałam, że akurat ta scena, że ona wie, że ona się odbije gdzieś, że ona wróci, że w jakiś sposób, nie wiem, ta pani Jeom wytłumaczy po prostu to, czy nawet z jej perspektywy to będzie, a tam po prostu nie było z jej perspektywy, tylko było na początku, że ona trochę o tym piciu alkoholu tak jakby trochę przesadzała, nie?
Rozwinięte jeszcze.
Także to sądziłam, że będzie to trochę wyjaśnione jednak. Jakbym miała powiedzieć.
Więc z jednej strony ta książka mi się bardzo podobała, bo ją się szalenie przyjemnie czyta, jest taka no właśnie podobna do księgarni Hyunam-dong, że jest taka ciepła, przyjemna, że ten Doko, tak rozmawiając z tymi kolejnymi osobami, z tymi klientami, no w jakimś tam stopniu wpływa na ich życie i im pomaga, no i oni wpływają na niego.
I na jego też w sumie.
Ale z drugiej strony we wszystko to, co się działo w księgarni Hyunam-dong, byłam w stanie uwierzyć. A tutaj tak musiałam trochę zawiesić niewiarę, no bo no nie jestem w stanie uwierzyć, że no, człowiek, który tak od 2 lat przechodzi koło sklepu i codziennie kupuje sobie tą ich wódkę, no bo soju to jest chyba wódka, rodzaj wódki wydaje mi się z czegoś.
Alkohol, soju.
No to wiesz, nagle się uzdrowił sam z siebie tak kukurydzianą herbatą.
Tak, zawsze tłumaczył, że to pomaga mu po prostu.
Wiesz, który wątek mi się podobał? Bardzo mi się podobał wątek tej scenarzystki, dramatopisarki, co tak.
Mhm. Tak. W ogóle wszystkie osoby, które tam w rozdziałach były, wszystkie te wątki mi się podobały i uważam naprawdę tą książkę za ciekawą i powiem Wam szczerze, trochę mi pomogła, bo chyba ostatnio potrzebuję takich książek, które dają nadzieję, a tutaj mamy takie historie ludzi, powiedzmy zwyczajnych, takich jak my, którzy też mają problemy, po prostu coś im w życiu nie wychodzi, albo zastanawiają się, co mają zrobić ze swoim życiem, albo już totalnie nie widzą w ogóle żadnego sensu we własnym życiu, w porozumieniu się ze swoimi dziećmi, w ogóle ze swoją rodziną. I tu było wszystko fajnie, ciekawie przedstawione i ona naprawdę daje fajną wiarę we wszystko. I oczywiście mam dla Was, zaznaczyłam, a jest, mam dla Was cytaty oczywiście, tylko poczekajcie.
Mhm.
Przecież życie to relacje z innymi, a relacje to komunikacja. Wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że szczęście nie jest czymś nieosiągalnym, że polega na dzieleniu się sercem z ludźmi wokół. To jest pierwszy. A ostatni jest na samym końcu i bardzo szybko sobie będziecie mogli go znaleźć. Poczekajcie. Tylko tak. A tu sobie nie zaznaczyła Daria już. Jak masz coś do powiedzenia, to powiedz, a ja poszukam.
Chciałam jeszcze, bo tam dobry jest też, dobrze poprowadzony jest ten wątek uprzedzeń, że Doko pracuje z taką starszą panią, która na początku uważa, że o, bezdomny, no to na pewno alkoholik, że to tam nic z niego nie będzie i się go z tego nie wyciągnie. I potem ta relacja, jaką oni między sobą nawiązują i że on jej doradza właśnie, ale to porozmawiaj ze swoim synem, bo ciągle patrzysz na tę sytuację ze swojej perspektywy, a nie wiadomo jak patrzy na to twój syn i właśnie za radą Doko ona pisze list do tego swojego syna i zaczynają ze sobą rozmawiać.
Mhm.
I widać, jaka tu jest ta różnica tych spojrzeń, tak? Ona patrzy na syna, że no tak się świetnie zapowiadał, bo od razu dostał pracę w firmie, że kariera, że to, że tamto, a teraz tylko siedzi i gra w gry. A z jego perspektywy, no to tak wyglądało jednak zupełnie inaczej, nie?
Tak, to prawda. Wiecie co, poszukałam.
Mhm.
Do rzeki się nie skacze, ale się ją przekracza. Przez most się przechodzi, a nie z niego spada. Gdzie trzeba pomóc, pomogę. Gdzie trzeba będzie się podzielić, tam się podzielę. Nie będę żył wyłącznie dla siebie. Spróbuję ocalić innych za pomocą wiedzy, która kiedyś służyła tylko mnie. To mi się podobało i stwierdziłam, że to sobie zaznaczę i Wam przytoczę. Może ktoś z Was będzie chciał przeczytać. Ja również polecam.
W ogóle podoba mi się też wątek tej dziewczyny młodej, tej, która sprzedawała w sklepie i tak uczyła się youtuberki przyszłej, która też nie wiedziała, co z tym swoim życiem zrobić i tak, no będę urzędniczką, no bo tak nie jestem w niczym dobra, takie miała postrzeganie o sobie, jestem taka przeciętna i taka średnia, no to jest taka posada, gdzie po prostu no dam sobie radę, raczej powinno być w porządku, no ale jednak okazało się, że wiele innych osób też chce w tym urzędzie pracować i to wcale nie jest takie oczywiste, że jej się to wszystko uda.
Mhm. YouTuberki <laughs> przyszłej, tak. No.
I nagle odkryła po prostu w sobie coś, co jej pomogło i dostała szansę na nową pracę, na nowe życie. Bardzo mi się to podobało i to jest takie pokrzepiające i naprawdę to jest komfort książka. Ja śmiem twierdzić, że chyba moja będzie jedną z topowych pewnie książek, jakie przeczytałam w tym roku, bo dla mnie komfortem mega była i ja Wam bardzo ją polecam, pomimo tego, że rzeczywiście pewnie herbatka ryżowa na alkoholizm nie pomaga, ale cała reszta w tej książce naprawdę pomaga.
Tak, rzeczywiście w lekturze jest bardzo przyjemna, taka jest...
No. Ale masz wrażenie, bo ja nie mam jeszcze tego słowa, nie mam tego uchwyconego i nie umiem tego przekazać, ale że te książki, bo już dwie przeczytaliśmy, te koreańskie, one są w takim specyficznym nastroju pisane, w takim stylu, nie wiem, czy to jest też zasługa tłumaczy, pewnie tak, ale że je tak jakoś całkowicie inaczej odbieram.
No.
Nie wiem, czy po prostu my sobie wybrałyśmy takie komfortowe i to się tak czyta.
Nie, to jest teraz taki trend wydawniczy, wiesz, że nasi polscy wydawcy wybierają akurat takie książki, bo to nie jest tak, że cała azjatycka literatura to są tego typu książki, ale z jakiegoś powodu no, ludzie takich książek potrzebują i takie książki chwyciły, no i takie książki się u nas wydaje.
No nie, domyślam się, nie, no pewnie. Mhm. No właśnie, nie? To pewnie tak. I one te okładki mają też takie
Ale... Bo nawet nie wiem, czy to nie jest ten sam ilustrator, wiesz?
miluśne, o tak powiem. Mhm.
Wydaje mi się, że tak, że to jest ten sam ilustrator i w księgarni Hyunam-dong i tak, że on ma po prostu taki styl.
Bardzo podobne, nie? Czy te sakury tu, to jest takie...
Także polecamy. I tu jest napisane, że ponad 1 000 000 sprzedanych egzemplarzy. No wcale się nie dziwię. No bo to jest rzeczywiście taka przyjemna książka, bardzo na lato, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Pokrzepiająca, dająca nadzieję, mówiąca o tym, że no jak jest źle, to zawsze może być lepiej. No ja jestem jednak nadal team księgarnia, Daria tutaj słyszę bardziej sklep całodobowy, ale no to powiedzmy, no to są książki nadal z jednego gatunku, z jednego kręgu i zarówno jedna, jak i druga mogą przynieść radość, także generalnie to polecamy, nie?
Ja tutaj, tak, ja zdecydowanie sklep. Tak, tak, polecamy. Nie będziemy spoilerować, bo to nie fajnie, później będziecie mieć w odbiorze.
Tak, zwłaszcza, że to nie jest zbyt długa książka, więc jakbyśmy za dużo powiedziały, to
Szybciutko ją przeczytacie.
Mhm.
To jest książka na jeden dzień, myślę.
Tak, spokojnie.
No to od nas chyba tyle odnośnie do sklepu całodobowego, nie?
Tak. Jeśli czytaliście, to piszcie, co sądzicie, albo czy macie w planach do czytania.
Tak. Albo co z literatury koreańskiej, azjatyckiej znacie i polecacie, bo słyszałam gdzieś tam w internetach mi się obiło, że w ogóle trwa akcja lipiec miesiącem azjatyckim w Bookmediach, także zupełnie niechcący się wpasowałyśmy w to, też czytamy teraz azjatycką literaturę.
Mhm.
Także dajcie znać, co Wy z tego kręgu kulturowego znacie, polecacie, a my tymczasem serdecznie się żegnamy i do następnego razu.
Cześć, pa!
Cześć!